Co to jest lato?
To jest taka pora roku, do której jedzie się na wakacje, w której jest morze i tam można pływać, bulgotać i ciągle nie ma śniegu, tylko jest piękne słońce. A teraz będę na wakacjach też nad morzem. Z moją mamą chrzestną i z jej córeczką i z jej pieskiem chrzestnym Daisy i tam będzie pewnie jeszcze mój króliczek.
Ja też mam królika.
Wcale, że nie, by było po tobie widać.
Mam królika, bo mnie kiedyś ugryzł.
Jakby twoja mama kupiła królika, to by powiedziała mojej mamie.
A jakby twojej mamie nie spotkała?
A czy lato to jest fajna pora roku?
Ja się rozbieram, jak jest gorąco. No i wywlekam kostium.
Ja też się rozbieram, jak jest gorąco. A my dwa razy pojechaliśmy na plażę, tam gdzie było mało piasku. Dużo, przepraszam, w jednym zakątku mało, w drugim dużo. Ale z tatą i mamą i królikiem. I tam gryla robiliśmy i wiesz co jeszcze? Dziadek Apoloniusz nie chciał.
Dziadek zakłada gatki, jak jest gorąco.
Dziadek Apoloniusz nie ma gadków. Dziadek zakłada majtki i spodnie cienkie. E, przepraszam, grube.
Ale każdy ma gatki, jakbyś wiedziała. Gatki to jest to samo, co majtki.
Nie mam więcej pojęcia.
Gatki to skrót. Ty mnie zrozum. Zuśka, olituj się trochę. Pre...
Temat jest męczący. Ty mnie męczysz, bo zamykam o tak uszy. Nie mogę cię już słuchać nawet. Skończ z tymi gadkami.
Ale przecież jesteśmy w radiu. Zachowuj się przystojnie, żeby ludzie cię słyszeli. Czy ty to rozumiesz? Jakbyś wiedziała, w życiu bym z tobą nie pojechała, bo ty jesteś mała piszczała. Na wakacje trzeba pojechać w dobrym towarzystwie i w fajnym towarzystwie, Zuśka, a nie takim jak ty.